Witam wszystkich, tu Hikomikos i dzisiaj pokażę Wam przesyłkę od Mateusza. Tak, w środku mamy dość nietypowo zapakowana. I dość używana karta. Zaraz ostrość złapiemy. Zakrzywienie czasoprzestrzeni. Tak, jest to karta z polskiej wersji językowej z serii Diament i Perła – Tajemne Skarby. Jeśli ktoś ma taką kartę, bardzo chętnie się za nią zamienię. To była ta seria Diament i Perła – Tajemne Skarby. Zamieniam się również za karty z serii Diament i Perła. Jeśli macie jakieś karty z polskich wersji językowych, to dajcie mi znać. Chętnie się zamienię. Mam dużo angielskich na wymianę. Na mojej stronie internetowej hikomikos.pl znajdziecie informacje o kontakcie możliwym ze mną. Dzięki za obejrzenie, zostawianie łapek w górę i komentarze. Do zobaczenia. Na razie, cześć.